Kolejnym geozagrożeniem, które dzisiaj dla Was omówię, to są zagrożenia geologiczne. Celem dzisiejszej lekcji będzie powiedzenie o trzech geozagrożeniach. O większości z nich już uczyłam Was i wszyscy mówiliście zapewne w klasie pierwszej. Są to trzęsienia ziemi, wulkanizm. No może jedyną nową rzeczą będą tutaj informacje na temat lejów krasowych. Zaczynam od trzęsień ziemi. Najważniejsze, co bym chciała, żebyście wiedzieli, to są przyczyny tych procesów, czyli mówiąc krótko, jak właściwie do nich dochodzi. W przypadku trzęsień ziemi mamy trzy przyczyny trzęsień ziemi. Pierwsze są to trzęsienia ziemi tektoniczne, czyli wywołane przez ruchy płyt. To są trzęsienia ziemi, które występują najczęściej na kuli ziemskiej, w jakichś tam 90% przypadków mamy właśnie trzęsienia tektoniczne. Ale także trzęsienia wulkaniczne, które będą towarzyszyć wybuchom wulkanów, oraz zapadliskowe. Ważne dla nas z punktu widzenia tego, że właśnie w Polsce to te trzęsienia zapadliskowe będą występować najczęściej przez to, że w naszym obszarze górniczym na Śląsku faktycznie takie zapadanie się stropów występuje i sejsmografy rejestrują przez to drgania skorupy ziemskiej. Oczywiście te dwa wulkaniczne i zapadliskowe przyczyny, te dwie przyczyny nie są tak groźne jak trzęsienia tektoniczne, o których opowiem najwięcej. Pamiętajmy, że badaniem trzęsień ziemi zajmuje się sejsmologia, urządzenie do badania drgań to jest za to sejsmograf. Pierwsza mapa, która pokazuje występowanie i siłę trzęsień ziemi w skali Richtera i pierwsze skojarzenie, które powinniście oczywiście mieć, z czym nam się pokrywają te trzęsienia ziemi. Widzę tutaj granice płyt tektonicznych, a zwłaszcza jedną z dwóch granic, bo przypomnijmy sobie, płyty nasze tektoniczne mogą się rozsuwać i wtedy mówimy o tym, że jest to granica rozbieżna, na takiej granicy tworzą się ryfty i płyty mogą się podsuwać pod siebie i te miejsca nazywamy subdukcją. I patrząc na mapę, która była przed chwilą, zaznaczę Wam na czerwono jeszcze raz te miejsca, w których tych trzęsień ziemi było najczęściej. I widać dokładnie, że to w strefach subdukcji trzęsienia występują najczęściej. To jeszcze raz, kto z Was nie pamięta, rysujemy sobie te dwie płyty. Kiedy płyta wpycha się pod płytę, mamy wtedy subdukcję. Popatrzcie, tu będzie od razu też drugie zjawisko związane z wulkanem, więc mam subdukcja płytę pod płytę, a kiedy płyty rozchodzą się, to mamy spreading.
I w tym miejscu powstaje nam ryft i płyty rozchodzą się. Zatem jeśli mamy napisać o występowaniu trzęsień ziemi, to trzęsienia ziemi występują przy granicach płyt litosfery i z tych dwóch, jeszcze raz powtórzę, możemy to napisać, zwłaszcza w strefach subdukcji, kiedy płyta wchodzi pod płytę, tamte trzęsienia są najczęściej, ale dopisałam, że pamiętajmy, że trzęsienia mogą się zdarzyć też w innych miejscach, no bo właśnie mamy też inne przyczyny trzęsień ziemi. W zależności od tego prawdopodobieństwa wystąpienia trzęsień ziemi mogę wydzielić następujące strefy. Tam, gdzie trzęsienia są najczęściej i są silne, będą to obszary sejsmiczne, różowe obszary na mapie. I zwróćmy uwagę, te różowe miejsca pokrywają się ze strefą subdukcji. Jeszcze raz bardzo wyraźnie, no to na czerwono zaznaczamy sobie płyta indoaustralijska, płyta filipińska, płyta Nazca przy Ameryce Południowej. To są te miejsca, gdzie strefy subdukcji będą oddziaływać najmocniej. No, jeśli pomyślicie o tym, w jakich rejonach świata słyszeliście o trzęsieniach ziemi, w Japonii, w Chinach, w Peru, to przecież właśnie te strefy subdukcji dokładnie pokrywają się z tymi miejscami. Mam też strefy, drugie obszary asejsmiczne, które są wolne od trzęsień ziemi i to będą białe fragmenty mapy, czyli jeśli leżymy sobie na środku jakiejś płyty, jesteśmy daleko od granic, to tam są to obszary najbezpieczniejsze. Widzimy, że większość terenów Polski jest także takim obszarem asejsmicznym. A jeśli trzęsienia ziemi mogą się zdarzyć sporadycznie, będą to obszary pensejsmiczne zaznaczone kolorem szarym na mapie. Skutki trzęsień ziemi, będzie ich dużo, a mierzalne są poprzez skalę Richtera. Jest to skala logarytmiczna, to oznacza, że wstrząs o sile większej o 1 jest dziesięciokrotnie większy niż ten poprzedni. Mamy tutaj taki zegar pokazujący tą wielkość trzęsień ziemi i widzimy, że od trzęsienia ziemi skali 8 to są już gigantyczne wstrząsy i gigantyczne skutki. Przy skali 1 zaledwie sejsmografy będą Wam rysować te trzęsienia.
I tak zwane skala Richtera określa zatem tak zwaną magnitudę trzęsień ziemi i spójrzmy na częstotliwość tych trzęsień ziemi. Trzęsienie w skali 2 zdarza się milion razy w ciągu roku, a trzęsienie ziemi w skali 8 mniej więcej jedno, w skali 9 mniej niż jedno, czyli raz na kilka lat mam tego typu drganie. Największe do tej pory trzęsienie ziemi wystąpiło w 1960 roku w Chile i miało magnitudę wartość 9,5, co oznacza, że dzisiaj skala Richtera będzie właśnie do 9,5, bo jest to skala otwarta, ale może się niestety zdarzyć wstrząs o większej sile. No i wreszcie te skutki trzęsień ziemi. Nie da się tutaj wskazać pozytywnego skutku, bo po trzęsieniach ziemi mamy gigantyczne zniszczenia, więc mamy ofiary i przede wszystkim to te zmiany w strukturze powierzchni ziemi będą tak bardzo dotkliwe, więc popatrzcie, rysy i spękania, szczeliny, uskoki, wielkie obrywy części w terenach górskich, zapadlisko może się tworzyć, może klif się stworzyć w wyniku właśnie osunięcia. To są takie szkody naziemne. Może tu jeszcze nie napisałam, ale jeszcze zniszczenia budynków, infrastruktury, to wszystko też jak najbardziej. No i napiszcie sobie kilka przykładów i nie zapominajcie o tym ostatnim. Tsunami, zjawisko towarzyszące trzęsieniu ziemi, wywołane wtedy, kiedy epicentrum trzęsienia ziemi jest przede wszystkim zlokalizowane w obszarach oceanicznych. No, przypomnę Wam jeszcze może ten rysunek i te dwa słowa w tym temacie musicie znać, więc jak mamy powierzchnię Ziemi, płyty tektoniczne, to to miejsce, gdzie powstaje trzęsienie Ziemi, nazywamy hipocentrum. Z niego rozchodzą się fale sejsmiczne, które po raz pierwszy do powierzchni Ziemi docierają dokładnie nad hipocentrum i to miejsce nazwane na powierzchni Ziemi jest epicentrum. Tam siła tego wstrząsu będzie największa. No więc jeśli trzęsienie ziemi rozchodzi mi się właśnie od oceanu, będzie powodować gigantyczną falę zwaną tsunami. Próbujmy sobie wyobrazić wielkość tej fali. Znalazłam zestawienie maksymalnych fal, jakie były odnotowane w wyniku tsunami i widzimy w Stanach Zjednoczonych nawet 500 metrów wysokości miała fala tsunami.
Rejony narażone na tsunami to przede wszystkim obszary nadmorskie, ale kiedy zobaczycie wysokie ryzyko fal tsunami, kolor różowy, no to znowu to są te same strefy, czyli działanie płyt tektonicznych wpływa, że właśnie w tych rejonach Azja Wschodnia, Ameryka Południowa, zachodnie wybrzeża fale tsunami będą najbardziej dotkliwe. Drugim geozagrożeniem tektonicznym jest wulkanizm. Przyczyną powstawania wulkanów jest także ruch płyt tektonicznych i mamy to na rysunku w tym samym groźnym miejscu, kiedy płyta tektoniczna wpycha się pod płytę, czyli w strefie subdukcji. Mamy zawsze z tej płyty, pod którą się wsuwa, jedna z płyt, popatrzcie też tu na tym rysunku bardzo ładnie widać, że to płyta oceaniczna zawsze wpycha się pod płytę kontynentalną. Mamy przerwane struktury i właśnie w okolicy rowów oceanicznych przerywa się skorupa ziemska i dochodzi do powstawania wulkanów. Czyli pierwszą przyczyną powstawania wulkanów jest subdukcja, wpychanie się płyty pod płytę i właśnie w strefach subdukcji mamy wulkanów najwięcej. Ale mamy jeszcze inną sytuację, kiedy to na środku płyty może też powstać wulkan, zaznaczam Wam teraz. I są to tak zwane plamy gorąca, miejsce cięższych skorupy ziemskiej i gdzie przerwana zostaje też litosfera i taką plamą gorąca na przykład są Hawaje, na których właśnie są wyspami wulkanicznymi. Zatem gdzie będę miała geozagrożenie w postaci wybuchu wulkanów? Znowu to powiem, no w strefach subdukcji. Pięknie mam kolejną mapę z zaznaczoną strefą subdukcji, kreska z trójkątami i znów do znudzenia zaznaczamy sobie miejsca, w których strefy subdukcji powodują powstawanie wulkanów. Ale popatrzmy, mamy też mnóstwo wulkanów pojedynczych właśnie nad plamami gorąca. W przypadku skutków występowania wulkanów, no ciekawe geozagrożenie, które tym razem potrafi dawać pozytywne skutki. Pamiętajmy, że okolice wulkanów, tych drzemiących i tych czynnych, są zamieszkiwani przez ludzie, którzy widzą w tym pewne atuty, zwłaszcza to pierwsze. Przy wulkanach występują żyzne gleby. Okazuje się, że popiół wulkaniczny bardzo dobrze nawozi nam warstwę zewnętrzną gleby, czyli tworzy wspaniałą próchnicę i będą tam urodzajne gleby. Dodatkowe rzeczy, energia geotermalna. Pomyślcie o miejscach, które mają wulkany, które są aktywnie tektoniczne jak Islandia, z jakim powodzeniem tam energia geotermalna jest wykorzystywana. Mamy skały wulkaniczne wykorzystywane w budownictwie na szeroką skalę, możemy je pozyskiwać.
Oraz wulkany stanowią wielką atrakcję turystyczną, więc w miejscach występowania wulkanów jak najbardziej takie będą przybywać turyści i można oferować i wycieczki, i będzie to miejsce przyciągać nam turystów. Negatywne skutki, ofiary, zniszczenia, trzęsienia ziemi, tsunami także będzie wywoływane przez wulkany, zwłaszcza te występujące właśnie pod wodą, spływy błotne oraz gazy i pyły, które wyrzucane przez wulkan, przyczyniają się chociażby do efektu cieplarnianego, jak także zagrażają bardzo w transporcie lotniczym. No i trzecie geozagrożenie tektoniczne to lej krasowy. Przyczyny powstawania takich lejów krasowych oczywiście związane są z występowaniem zjawisk krasowych, bo sam lej krasowy, spójrzcie na to dolne zdjęcie, to będzie zagłębienie okrągłe, bardzo często owalne, które powstaje w wyniku zapadnięcia się wierzchniej warstwy gruntu na skutek procesów krasowych, które zachodzą pod ziemią. W wyniku procesów krasowych tworzą nam się pod ziemią jaskinie, popatrzcie, kolejne szczeliny. No i jest to takie zapadnięcie gruntu właśnie nad zjawiskami krasowymi. Nowe pojęcie, które tutaj pojawia się i mamy etapy powstawania lejów krasowych, to jest słowo sufozja. Sufozja, proces polegający na wypłukiwaniu cząstek gleby lub skał przez wodę opadową lub podziemną. I to wypłukiwanie będzie czasami no jakby towarzyszyć krasowieniu, tak bym to chyba powiedziała. Bo sufozja poprzez wymywanie drobnego materiału skalnego w tych szczelinach i kiedy taka skalna komora w wyniku sufozji będzie znajdować się blisko powierzchni ziemi i w wyniku tej sufozji będzie dalej podmywania, będzie stanowiła duże zagrożenie. I to zjawisko właśnie, takie zapadliska tworzą się między innymi właśnie w Chinach przez to warunki, które temu towarzyszą. I często tam, co zaraz pokażę Wam na filmiku, dochodzi właśnie do tworzenia lejów krasowych. Dobra, etapy powstawania lejów krasowych, czyli mamy tak, krasowienie, korozja będzie temu towarzyszyć, sufozja i grawitacyjne ruchy masowe, więc kiedy już ten transport, kiedy ten materiał zacznie opadać właśnie w dół.
Gdzie na świecie będą zatem najlepsze warunki do tworzenia lejów krasowych? No wszędzie tam, gdzie są skały podatne na procesy krasowe, czyli skały węglanowe, gipsowe i siarczanowe. Najbardziej kojarzymy tu oczywiście wapienie, dolomity, ale i gipsy, i sól kamienna. To będą te skały, w których takie leje krasowe mogą się tworzyć. Jeśli chodzi o klimat, to tutaj szczególnie w strefach klimatów tropikalnych, tam gdzie mamy wysokie opady, będą właśnie tereny najbardziej sprzyjające lejom krasowym. Skutki lejów krasowych, no mamy zniszczenia, możemy mieć ofiary, możemy mieć straty materialne, utrudnienia komunikacyjne. Wszystko to leje krasowe, które pojawiają się nagle, są nie do przewidzenia, dlatego stanowią duże zagrożenie. I wstawiam filmik w komentarzu. Jest to filmik, który pokazuje największe leje krasowe, które uchwycono w ostatnim czasie na monitoringu. Naprawdę zerknijcie, robi to wrażenie, jak nagle ten lej krasowy powstaje i w jakim tempie to zapadlisko się tworzy. Ok, z dzisiejszej lekcji tych geologicznych zagrożeń mamy omówione te trzy, które występują w podstawie programowej, więc wulkanizm, trzęsienie ziemi i leje krasowe, geneza, czyli jak powstają i skutki. Dziękuję.